The Long Dark. <laughs> Tak, znam tą grę. Przesiąknięta do szpiku kości Kanada, pokryta zbitym śniegiem. Burze, zamiecie, to normalność. Minus 20, 30 stopni to przyjaciel tych terenów, a dzikie zwierzęta oddają charakter tego miejsca. Wyobraźcie sobie, że nagle cały śnieg i lodowce zaczynają topnąć. Katastrofa jest tak duża, że w ciągu paru dni cała kula ziemska została pokryta niebieskością. Pozostały tylko niektóre pagórki i góry. Moi drodzy, witajcie w grze The Raft. Cześć wszystkim, z tej strony nokson, a to jest mój ulubiony gatunek gry, czyli otwarty survival. Wreszcie! Gra Raft, mimo to, że jest dostępna w Early Accessie, to odniosła już duże sukcesy. Możecie pamiętać sytuację sprzed roku, kiedy to YouTube po prostu pękał w szwach od tej gry. Ludzie wymyślali jakieś swoje tratwy, odwiedzali wielkie wyspy, pokazywali wszystko, szalone rzeczy robili. Nie tylko na polskim YouTubie, ale także i na zagranicznym. Cała magia tej gry dzieje się na podobnej tutaj, co widzicie, tratwy, ale nie dajcie się zwieść. Przede wszystkim stwórzmy sobie świat, nazwijmy go sobie Tonąca tratwa. <laughs> Trochę nie na temat, ale lepszego pomysłu nie mam. Dobra, zaczynamy z tym survivalem. A więc tak wygląda nasza tratwa. Mizerna tratwa, bo składa się tylko z 2 na 2 drewniane bloki. Tak wygląda nasz ekwipunek. Jedynie co mamy to plastikowy hak, który po jakimś czasie się zużywa. Co możemy zrobić za pomocą takiego haku? Naszym zadaniem, aby przetrwać, jest zdobywanie takich surowców, które pływają po wodzie. W tym przypadku są to plastiki, liście oraz deski. Widzicie, hak przyciąga do nas i mamy od razu w ekwipunku tą daną rzecz. Możemy zbierać też ręcznie, jest to wygodniejsze, jeśli hak jest gdzieś daleko. Zawsze to ułatwia zdobycie parę surowców dodatkowych. I mamy w taki sposób dwie deski. Co jakiś czas pokazują się skrzynki, beczki, która jest tam w oddali, a drugą właśnie tam minąłem, ale nie szkodzi. Ze skrzynek może wypaść wszystko, to co wyławiamy aktualnie teraz, oraz to co znajduje się na dnie oceanu oraz wysp.
Z nich też może wypaść jakiś kwiat, jakieś jedzenie, które może nam uratować dupę. No, kto to wie, więc skrzynki... Dlaczego mówię na to skrzynki? Beczki warto zbierać. Na przykład złapię? Jest złapana. I w taki sposób dostałem właśnie surowego buraka i 4 deski. Plasticzku jeszcze nie złapałem. Tu jest plastik. Plastik występuje w tej grze w dwóch wymiarach, właśnie w takiej rozłożonej oraz baniak 5-litrowy, ja to tak nazywam u mnie w domu. Więc no jest zabawa. Widzę kolejne skrzynie, kolejne beczki. To się chyba nazywały galony nawet. Te dowody plastikowe, ale nie jestem pewien. Chodźcie tutaj, beczki. Z pierwszej same deski, z drugiej liść palmowy, kamień, który znajduje się na dnie morza oraz pozostałe rzeczy. Kolejna beczka. Ile tych beczek jest w ogóle? Ludzie, oszaleliście? No ale żeby nie było tak wesoło, to tutaj co jakiś czas pływa taki przyjemniaczek. Nazywa się rekin, którego właśnie widzicie. On co jakiś czas będzie przypływał do nas i będzie się częstował naszą tratwą. Będzie sobie po prostu podpływał i będzie jadł tratwę. Możemy go powstrzymać, craftując sobie, zaraz wam pokażę, tylko sobie skrzynkę złapię, dobrze. A mianowicie możemy sobie stworzyć drewnianą włócznię. W sumie nawet teraz mogę. I dzięki niej możemy się bronić. Będzie taki moment, kiedy rekin po prostu będzie tak słaby, że umrze. O, wyspa tam jest! Dobra, płyniemy w dobrym kierunku. Rekin może umrzeć i w takim wypadku możemy zebrać z niego pożywienie, czyli w tym przypadku mięso oraz głowę jako trofeum i sobie postawić gdzieś tutaj. Może się też zdarzyć wręcz odwrotnie, że zostawimy rekina, nie będziemy nic robić, nie będziemy poszerzać tratwy. Wtedy może zjeść całą tratwę. No i nie będzie ciekawie, bo game over. Jak nawet tak dopłyniemy do wyspy, to surowce się wyczerpią, a my umrzemy albo z głodu, albo z wody. I właśnie to uwielbiam w survivalach. W dolnym lewym rogu właśnie macie takie kontrolki sugerujące nasze życie. Woda i jedzenie i stan ogólny.
Ja to po prostu uwielbiam. Skrzynki, skrzynki. Jesteśmy już prawie na wyspie. Szybko to mija. No nie dźwignąłem, dobra. To najpierw te jeszcze beczki sobie zrobimy. Ja w ogóle tego rekinka to ja bym sobie nawet nazwał jakoś. Nie wiem, może jak macie jakieś pomysły, to dawajcie w komentarzach. Ta gra jest bardzo sympatyczna, bardzo mi się podoba soundtrack, który w niej występuje. Jest genialny, umie rzeczywiście klimat tej gry przedstawić. Jesteśmy jakimiś rozbitkami, szukamy wyjścia, szukamy cywilizacji, szukamy wszystkiego. O ty. Właśnie tak wygląda atak rekina. Musimy go odganiać. Tam jest beczuszka. Tak wygląda dno, fajnie. Tu w ogóle coś jest, tu jest rekin, ajajaj. Musiałeś, typie, teraz przyjść? Dobra, to lecimy! Let's go! Pierwsza wyspa. Beczka. Dobra, trzeba ją szybko zwiedzić, ponieważ tratwa może nam uciec, a wtedy to wiąże się też, no, z game overem, ponieważ jak tratwa odpłynie za daleko, to nie da się wyjść, nie da się wyjść. Jeszcze tutaj szybko pozbieram jeszcze jakieś kwiatki czy coś. Może jakieś owocki są? Nie ma? Dobra, płyniemy, let's go! Niestety dziabnął mnie. Dużo życia nie zmarnowałem. Fajne jest to, że możemy się uratować przed rekinem wtedy, kiedy jesteśmy w wodzie. Mianowicie trzeba wyczuć idealnie wtedy, kiedy ma zamiar zaatakować. Wtedy możemy drewnianą włócznią go przygmocić. I możemy się uratować w taki sposób. Dobra, pierwsza wyspa za nami. W ogóle co my zebraliśmy? To jest takie dobre pytanie. Żółty kwiat, żółte nasiono, czerwony kwiat. Z kwiatów można zrobić barwniki. Arbuz gasi pragnienie i łagodzi kaca. Fajna gra, okej. I w sumie to tyle. Ja bym sobie tutaj zrobił taki porządek tego, co nie potrzebuję. Deski nawet też mogą... Jedzenie by się przydało. O, tak sobie zrobimy. Teraz wygląda to jak interfejs z Minecrafta, ale przeżyjemy. Dobra, i łowimy dalsze rzeczy. I to jest cała gra. Aha, dobra, zniszczył mi się młot budowlany, a nawet możemy go sobie stworzyć, pokażę wam. I plastikowy hak.
Za pomocą młotu budowlanego możemy sobie poszerzyć tratwę. Potrzebujemy do tego plastika i desek. I w taki sposób. Tutaj rekin ugryzł nam deskę, która ma 40% zdrowia i po przytrzymaniu możemy ją naprawić 90. I w taki sposób, jak znowu rekin przyjedzie, to nie zniszczy tej deski. Dobra. I kolejne liście. Oj, zapomniałem wam powiedzieć, że no lina strasznie lubi się bagować i trzeba co jakiś czas wchodzić do wody i to jest dosyć ryzykowne. I to jest takie niefajne. Ale no, twórcy wiedzą o tym, spokojnie, early access. Do early accessu można wszystko naprawić. No bo można też wszystko spierdolić, jak tinyBuild. Dobra. No i bardzo fajnie. Czy jest jakaś wyspa? Jest wyspa, jaka gigantyczna. Holy shit. Jedna wyspa tam, a druga tam. Tam jest to gigantic. Dobra, czy my możemy sobie zrobić wiosło? Wiosło możemy sobie zrobić. Przyda nam się. Ja sobie zrobię nie tak, tylko tak. I teraz pytanie, czy dopłyniemy tam? Prąd się zmienia, płyniemy inaczej. Płyniemy tak. Nie, no ej, ta łopata daje dużo. Co? <laughs> Ten błąd. Nie ma. Chwyciło, nie chwyciło. A tam też coś jest. Ej, dobry, dobry ten. Jak to się nazywa? Kod trafiliśmy. O co chodzi z tym? Nieważne. Chwycisz, nie chwycisz. Dobra, to drugą beczułkę chociaż, proszę. Jest, chwycił, dobra. Dobra, płyniemy do tej wyspy. Zbierając drewno i inne śmieci. Chyba nie dopłyniemy. A poza tym wyspa jest za wysoka. Czyli pod prąd nie możemy pływać. Bo nas znosi, znosi nas. Ajajaj, to niedobrze. Nie, żagiel by się przydał. Żagiel by się przydał. I to bardzo. Tutaj jak wejdę, to nic nie zdobędę. Możemy sobie opłynąć tą wyspę. Zobaczyć w ogóle. O, słychać zmianę tego klimatu. Słychać te świerszcze, te inne owady.
Nie, nie zdobędziemy. Za wysoka wyspa, niestety. Dobra, ale nie jest źle. Noc nastaje. A ja bym zbudował coś do robienia wody. Do tego potrzebujemy prostego filtra oraz pustego kubka, ale najpierw potrzebuję plastik, który tutaj jest na całe szczęście. Dobra, zebrane. Pusty kubek, szybko! Napełnij słoną wodą i rób słodką. Grzeje się, grzeje się. Dobra, jest dobrze. Mamy ogromny problem z plasticzkiem, co jest okropną wiadomością. Pomyśleć sobie, że w dzisiejszym wieku XXI jest go pod dostatkiem, a teraz go nie można znaleźć nawet na oceanie. Głupota ludzka. Dobra, ale zdążymy, zdążymy, spokojnie. Deskę zbierzemy jedną, drugą. No. Beczkę jeszcze. Dasz radę. Wypełnij słodką. Pij. Jest! Jesteśmy uratowani, dobra. Teraz tylko kwestia jedzenia. Jeszcze criticala nie mamy. Wow. Chyba za dużo mam rzeczy. Dobra, ale plastik jest najważniejszy teraz. Bo bez plastiku nigdzie nie ruszę, co nie? Rusztu nie zrobię. Nie, zrobię, dobra. Ej, dobra. Zamiast odpadków zrobimy sobie tak. Umieścimy deski i możemy ugotować surowego ziemniaka. Tam jest coś. To tratwa ta mniejsza, ale dobra. Jeszcze nie potrzebuję jej wyeksplorować. Skrzynkę bym zrobił, bo pękam. Lina i plastik. Znowu ten plastik, kurde. Mam 4 buraki w razie ostateczności. 2 arbuzy. I 2 ananasy. Będzie dobrze. Mam nadzieję, że ten ziemniak w ogóle coś da. Jakiś takiego większego kopa. Mhm. No niech to. Dobra, tutaj jest plastik. Kolejny. To jest ten element gry, gdzie już po prostu trzeba zaiwaniać, trzeba wszystko craftować, pomagać jak tylko się da.
Się przestraszyłem. Dobra, tu jest pierwszy plastik. Będziesz atakować? Nie, nie, nie będziesz. A tu jest drugi. Fajnie, gdzieś jeszcze? Ja mogę nawet sobie jeszcze zrobić więcej tej wody. Na wszelki wypadek. No nie, to nie. Ojejku. Wziąłem ten plastik, nie wziąłem. Noż cholera jasna. Ale ładny zachód księżyca. Zachód księżyca. Jak to w ogóle brzmi? Jakoś tak dziwnie. Podnieś. To zamiast tego. Co ja wyrzucam? Ale to jest nieogarnięte. Ojejku, gdzie jest ten ziemniak? Dobra, jem surowego. <laughs> Ale mało to daje. Ugotowany ziemniak. No, wyrzuciłem go, no. Co za debil, gdy umiera, wyrzuca jedzenie. Dobra. Uuu, ty. Nie widziałem cię. Skubańcu. Tam jest kolejna tratwa. Ta bardziej poniszczona. Powracając. O, ładny wschód słońca, no. Za to uwielbiam tą grę. Oh. Powracając do tematu. Survivale dzielą się na takie dwa gatunki. Takie idealnie dopasowane oraz takie, które no wszystko mają pod dostatkiem. W sumie nic nie musisz robić. I ta gra zalicza się do tej pierwszej grupy, do tej, której trzeba no zapierdzielać ile się da, żeby przeżyć. Jestem ciekawy, jak to się później potoczy, jak to się będzie działo, czy my będziemy musieli coś zbierać, coś więcej, czy po prostu to, co złowimy, nam wystarczy. Okej. Jak tam z jedzeniem? Buraka mogę ugotować? Umieść surowy burak, dobra. Woda.
Możemy się napić. Jeszcze raz stworzymy. Mam nadzieję, że tego plastiku już trochę zbierałem. Kurde. O, tu jeszcze jeden bardzo ładny. Uwaga. Skrzynka. Mogę zrobić, dobra. Umieścimy sobie ją tutaj. Wrzucimy do niej wszystkie barwniki. Żółte nasiona nie są mi potrzebne. Kwiaty jakieś niepotrzebne też. Już od razu więcej miejsca się zrobiło. Beczka. Żadnej wyspy nie widać. Kararajamba. A jednak coś chyba... Nie. O, jest! Idealnie na wprost mierzymy się na nią. Ajajajajaj. Dobra, jeszcze trochę połowimy. Skrzynkę. Beczkę. Okej, możesz teraz badać odbiornik. Odbiornik to coś, jakaś głębsza sprawa. Aha. <laughs> Jak tematycznie. Głębsza! Dobra, tego buraka mogę chyba umieścić, deskę muszę. A ja surowego buraka mam tutaj. Zjem go. Mało to daje, ej, spodziewałem się czegoś więcej. Dobra, kryzys. Katastrofalny, zagrożony. Się no, wyleczony. Co ja gadam dzisiaj, jejku. Wiosło by się przydało. Wiosło, wiosło tu. I jedziemy do tej wyspy. Tym razem na pewno na nią się udam. I będę kończył. W sumie tak teraz patrzę po tym prądzie wody, to przydałoby się zrobić jakiś żagiel albo coś. Bo nas tak zwiewa. Spróbujmy teraz w tą stronę trochę bardziej. A ty tam gryź. To jest akurat mi niepotrzebne. Dobra, ej, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Będziemy musieli zrobić żagiel, a za chwilę jeszcze kotwicę. Kotwica za 3, 2, 1. Kotwica. Tu. Liny nie mam.
Dobra, i umieścić ją. Gdzieś ją umieścić? Obróć! Chłopie! Co ty mi jakąś gazetę wyskakujesz? Ry. Gra jest po polsku, ale no... Pick up jest po angielsku. Dobra, nieważne. Tu coś ciekawego jest. Jakiś plastik. Nie wiadomo co. Dobra. Przed nami wyspa kolejna do zwiedzenia. Nasza tratwa się ma jak ma. Jedzenie jest dobrze, woda też jest dobrze. Obczajmy sobie tą wyspę w następnym odcinku. Powalczymy z rekinem. Zwiedzimy dno. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!